Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. Dzisiaj zagram w Ulm od wydawnictwa Sharp Games. Jest to taka nowa gra euroekonomiczna. Będziemy budowali tutaj niemieckie miasto, będziemy zdobywali wpływy w tym mieście i jak widzicie taką wielką strzelistą wieżę. Miasto Ulm było znane z tego, że przez jakiś czas posiadało najwyższą strukturę, zdaje się, że nawet na świecie, co jest jakby dużym osiągnięciem. I plansza prezentuje się w sposób następujący. Macie taką planszę z, można powiedzieć, że przepiękną grafiką. I co jest najważniejsze na tej planszy? Najważniejsza jest ta szachownica. Na początku gry wykładacie tutaj, zobaczcie, dziewięć takich żetonów losowo, ale te żetony przedstawiają się w sposób następujący, że macie dwa żetony barki, dwa żetony pieczęci, dwa żetony pieniędzy, dwa żetony szachownicy i jeden żeton akcji zagrania albo pozyskania karty. Tutaj też w rogu planszy macie taką rezerwę, takie doki, gdzie macie po jednym takim żetonie, no i każdy z graczy zaczyna z jednym losowym żetonem wyciągniętym z worka, dwoma żetonami takiego wróbla, dwoma monetami i trzema herbami swoimi, które będziemy wykładali na planszę. Celem gry oczywiście jest zdobycie jak największej ilości punktów zwycięstwa. Będziemy je zdobywali przez ruszanie się tutaj na barkach, bo zobaczcie, zaczynamy na polu minus jedenaście, także mamy minus jedenaście punktów na początku gry. Jak będziemy się ruszać akcją e, z naszej szachownicy, wtedy oczywiście będziemy coraz mniej tych punktów tracić, aż w końcu będziemy je zyskiwać. E, Możemy też tutaj pozyskiwać potomków e, tego miasta. Możemy kłaść właśnie pieczęcie na planszę. E, Możemy zagrywać karty, które dają dużo, dużo fajnych bonusów. Jest tu sporo możliwości i zobaczcie, taka fajna nasza katedra w trzy D tekturowa, która będzie nam e, liczyła też rundy e, w grze. Gramy ogólnie przez dziesięć rund. Pierwszy gracz dostaje taki żeton pierwszego gracza i e, żetoniki, które e, będą się zmniejszały, ich jest dziesięć, tak jak ilość rund. W pierwszej rundzie nasze wydarzenie mówi nam o tym, że akcja pozyskania monety daje nam jedną dodatkową monetę. Więc kładziemy ten żeton tutaj na naszej wieży, żeby zaznaczyć, że to jest pierwsza runda. I tak, pierwszym graczem jest niebieski przez całą grę. I pierwsze, co robimy w turze, to jest pozyskiwanie dodatkowego żetonu z worka. Więc pozyskuję żeton, trafił akurat żeton barki. Następna rzecz, jaką robi w turze, bierze jeden ze swoich żetonów, jeszcze się zastanowię który, i wpycha w tą szachownicę, czyli przepycha inne elementy na szachownicy tak, żeby trzy elementy pozostały, jeden został wypchnięty. Na początek powiedzmy, że zrobimy to tak, że pozyskamy monety, ponieważ teraz się lepiej monety pozyskuje, więc idziemy w tak, w ten sposób, wypychamy żeton karty, więc on się na razie dla nas nie liczy. I zobaczcie, skończyliśmy z dwoma żetonami barki, więc mogę teraz sobie na przykład dwa razy barką poruszyć. To robimy w dowolnej kolejności tę akcję, więc idę na minus dziesięć, minus dziewięć, także zdobyłem dwa punkty w ten sposób. Jak również mam akcję monety, pozyskiwałbym jedną monetę, ale ze względu na to, że w tej rundzie jest bonus, dostaję dzięki temu dwie monety.
I dwie monety idą do mojego banku. Jeżeli miałbym dodatkowe akcje, mógłbym je wykonać, ale już wszystkie tak naprawdę zrobiłem w szachownicy. Mógłbym teraz zagrać jedną kartę, jakbym miał na ręku, ale na razie nie mam, więc na tym kończę swoją turę. I teraz robi to samo gracz zielony, pozyskuje jeden żeton z worka. Tutaj mamy żeton na pozyskiwania monety, więc pewnie go użyjemy. Zastanówmy się, co byśmy chcieli zrobić. Na chwilę obecną zrobimy tak, że ruszymy się w ten oto sposób. Nie mogę tutaj ruszyć znowu w ten sam sposób, bo jest zablokowane to miejsce tym żetonem, który tu leży, więc teraz mogę na przykład wypchnąć w ten sposób. Więc wypychamy tak. I jakie akcje mamy do dyspozycji? Najprostsza akcja, pozyskujemy dwie monety, zgodnie z bonusem w tej rundzie. Następnie ruszam się raz barką. I to jest fajny całkiem mechanizm, zobaczcie, ruszam się teraz barką raz. Jeżeli miałbym dwa ruchy, ominąłbym pole niebieskiego, od razu trafił tutaj, więc warto przeskakiwać przeciwników w tej rozgrywce. I mam akcję pieczęci. Akcja pieczęci polega na tym, że płacimy dwie monety do banku, dzięki temu możemy wystawić swoją pieczęć na planszę. Pieczęć, zobaczcie, możemy wystawić tam, gdzie mamy naszą barkę. Czyli teraz mogę tak, wystawić albo na dole, żeby dostać ten bonus, albo tutaj na górze, żeby uzyskać ten bonus. Ja pokażę Wam na chwilę obecną ten. Więc kładę tutaj, zobaczcie, jest limit pól, także jak już jest full, to już nie można się wystawiać. I teraz tak, biorę dwa żetony e, naszych herbów i wybieram jeden i wykładam na planszę. I tak, mam żeton srebrny, mam żeton złoty, jak się tak losowo trafiły. Żetony srebrne dają nam natychmiastowy jakiś bonus i tak naprawdę nic więcej dla nas nie robią, ale mamy też taki złoty, który jest długoterminowy, on daje mi, zobaczcie, mniej punktów, bo tutaj jest cztery, tutaj jest dwa, ale kładąc na dzielnicy, ten żeton akurat pasuje do dzielnicy tutaj. Jeżeli położę tam swój herb rodowy, za każdym razem jak w tej dzielnicy ktoś będzie wystawiał nową pieczęć, ja będę dostawał kolejne dwa punkty. Pójdziemy tak długoterminowo, więc teraz tak. Ten gracz zielony wykłada ten żeton przed sobą, żeby zaznaczyć, że to jest jego herb. Bierze swój, kładzie w tym miejscu. Pamiętajcie, że zgodnie z informacją na żetonie od razu dostaję dwa punkty. I muszę pamiętać o tym, patrząc na ten herb, za każdym razem jak ktoś się będzie tutaj wykładał, to ja dostaję dwa kolejne punkty. Także mogę nawet na tym sześć zarobić pod warunkiem, że tam ja albo niebieski będziemy się dokładać. E, więc teraz wszystko tak naprawdę w swojej turze zrobiłem. Nie mam żadnej karty, więc jej nie zagrywam, więc na tym kończy się tura. Skończyliśmy pełną rundę gry, więc teraz znowu odkrywamy wydarzenie. Tym razem wydarzenie mówi nam o tym, że akcja barki daje nam jedno poruszenie się więcej. Także warto w tej rundzie inwestować w ruszanie się na naszej rzece. Tak, i znowu pierwszym graczem jestem ja, czyli niebieski. Dociągam jeden żeton. Mam takie dwa żetony i co bym chciał zrobić? Będę na tyle sprytny, żeby użyć sobie żetonu monety.
Mm, I przepchniemy ją w taki sposób, żeby wykorzystać bonus ruszania się w ten sposób. Czyli ruszam się tutaj, dostaję dzięki temu dwie monety, jak również dzięki żetonowi barki ruszam się dwa razy na rzece. Co jest dla mnie bardzo istotne, ze względu na to, że raz, dwa, teraz uciekłem troszkę zielonemu, więc nie będzie sytuacji, że on bardzo łatwo mnie przeskoczy i dostanie darmowe ruchy. Także tego nie będzie. I tak, i jeszcze, zobaczcie, wypchnąłem żeton. Właśnie o jednej rzeczy zapomniałem, że zielony, kupując herb, kładzie tutaj swój żeton w tym miejscu, zaznaczając, że to jest budynek, który on pozyskał. Jak zobaczycie na ilustrację, to jest dokładnie ten budynek, także on go pozyskał i dlatego kładzie tu, że to jest jego własność. Tak? Że on kontroluje tę dzielnicę. I teraz, za każdym razem, kiedy wypchnę żeton na jego miejsce, teraz, teraz akurat tego nie zrobiłem, bo tutaj wypchnąłem w ten sposób, a za każdym razem, jeżeli wypchnąłbym żeton na jego miejsce, on by żeton wróbla dostał. Ten żeton wróbla pozwala wam na to, że na początku tury możecie jeden ze swoich pozyskanych żetonów z worka wymienić na przykład na jeden z tych. Także możecie mieć większą uniwersalność. Poza tym taki żeton daje na koniec gry jeden punkcik. Także zawsze, zawsze coś z tego, z tego będzie. A ja zrobiłem tak, pozyskałem monetę, ruszyłem się dwa razy na rzece, jak również mam tę akcję naszej szachownicy. Ona polega na tym, że bierzemy tutaj dwa żetony, na przykład sobie z tej krawędzi i po prostu je zdobywamy. Tak więc wybieramy krawędź jedną z tej naszej szachownicy i zbieramy żetony do siebie. Tutaj mógłbym ewentualnie pozyskać tę szachownicę, ale nie chciałem tego robić, więc po prostu te dwa żetony idą do mnie i kładę sobie je tutaj. Teraz jest zielony, on pozyskuje sobie jeden żeton i oczywiście używa żetonu sobie na szachownicy. Zobaczmy, co chcemy zrobić. Najchętniej pozyskałbym teraz kartę, tylko że kartę, żeby pozyskać, trzeba mieć takie dwa żetony, aż je odrzucić. A ja poza tym, który wepchnę, będę miał tylko jeden. Ale jeżeli użyłbym akcji szachownicy, to mógłbym ewentualnie to zrobić. Co chyba jest niezłym pomysłem. Także ruszymy się w sposób może... A, tylko to jest jedyna opcja, żeby szachownicę odpalić, to chyba tak, więc e, idziemy tak w tym kierunku. Tak, więc teraz pozyskuję dwie monety dzięki temu. Jak również mam akcję karty i akcję szachownicy. E, zbieram dzięki temu jeden z boku, więc zabieram ten. Następnie... A, akcji szachownicy nie robię, bo wypchnąłem ten żeton. Nie, to tak, tak nie może być, więc w innym kierunku musiałbym zrobić. Czyli użyłem tak, czyli w ten sposób. O. Czyli jedną monetę oddaję.
Następnie e, akcją szachownicy zbieram ten żeton i następnie ostatnią akcją karty wydaję, zobaczcie, dwa żetony, one wracają do worka. Dzięki temu mogę jedną kartę wziąć ze stosu. Jeżeli to byłyby dwa identyczne żetony, mógłbym wziąć dwie karty, jedną sobie zatrzymać, jedną odrzucić. Ja teraz nie miałem wyboru, więc musiałem jedną wziąć. I co ona mi daje? Kartę mogę zagrać teraz natychmiastowo, żeby odrzucić żeton monety, który miałbym u siebie. I to mi dałoby, zobaczcie, monetę, dwa punkty i do dwóch ruchów barką na rzece. Także bardzo fajnie. Ewentualnie mogę wyłożyć przed siebie tę kartę, żeby na koniec gry ona sama w sobie dała mi trzy punkty, ale już zbieram zestaw tych symboli. Zobaczcie tutaj symbol, pasujące symbole na innych kartach, to mogę nawet piętnaście, tak, albo dwanaście punktów zdobyć za odpowiednie zestawy. Więc ja po prostu te dzieła sztuki wyłożę od razu przed siebie, bo mogę jedną kartę na turę zagrać, więc teraz zagram już sobie tę kartę. Co mi daje w tym momencie? E, nic, ale na koniec gry już mam na pewno trzy punkty, a może zdobędę więcej. Także bardzo, bardzo dobra sytuacja to jest dla mnie. Dobra, więc teraz e, byłaby kolejna runda. Zielony skończył, więc znowu byśmy brali żeton, zobaczyli, co się dzieje w tej rundzie. Kładlibyśmy znowu ten żeton w tym miejscu, ten efekt wchodzi w życie. No i byśmy tak kontynuowali rozgrywkę. Mielibyśmy przed sobą jeszcze e, kilka rund, tak, dziesięć rund ogólnie gra trwa. Później na koniec gry patrzymy, kto ma jakie punkty z zestawu kart, jakie udało mu się zebrać. E, patrzymy na jakieś tam bonusy w czasie gry, dobijamy sobie punkty na przykład z naszych potomków, których możemy pozyskać, jeżeli wyślemy pieczęć do tej dzielnicy. Także dużo widzicie ciekawej mechaniki. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaka jest moja opinia na temat gry Ulm, możecie przejść do podsumowania recenzji, gdzie w kilku słowach powiem wam, jak nam się grało. I na chwilę obecną dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!